Ogromne zalania pól doprowadzą do katastrofy dla rolników na Żuławach. Mariusz z Londynu nazwał Huberta Ojdanę chemicznym rolnikiem. Szarańcza zaatakowała ukraińskie pola. Czy Polska też jest zagrożona? Hodowca Szymon Kluka dostanie wsparcie od Polskiego Stronnictwa Ludowego. Na żuławskich polach uprawnych oraz w okolicznych rzekach panuje trudna sytuacja hydrologiczna. Utrzymują się podwyższone stany wód m.in. na Motławie, Bielawie, Kłodawie oraz w kanale Śledziowym. W całym powiecie gdańskim obowiązuje stan pogotowia przeciwpowodziowego. W związku z zagrożeniem starosta gdański Jarosław Karnat zwołał nadzwyczajne posiedzenie z udziałem samorządowców, przedstawicieli Wód Polskich oraz ekspertów do spraw zarządzania kryzysowego. Obawiam się, że nie tylko niekorzystne prognozy pogodowe, ale również spływająca z pól, rowów i kanałów woda może stanowić poważne zagrożenie, ostrzegał starosta Karnat. Żuławscy rolnicy skierowali wniosek do premiera Donalda Tuska oraz wojewody pomorskiej Beaty Rutkiewicz o ogłoszenie stanu klęski żywiołowej na terenie Żuław Wiślanych. Jak podkreśla Janusz Sampolski, rolnik i sołtys Przejazdowa, w wielu gospodarstwach straty sięgają 100%. Marchewki nie da się zebrać, bo jest ugotowana. Ziemniaki też się nie nadają. Można by z nich co najwyżej bimber robić. Na niektórych polach wciąż stoi woda, wyjaśniał. Rolnicy z Żuław Wiślanych oskarżają Wody Polskie o wieloletnie zaniedbania, które ich zdaniem przyczyniły się do obecnej katastrofalnej sytuacji. Wśród zarzutów pojawia się brak regularnego koszenia wałów przeciwpowodziowych, co miało prowadzić do powstawania zatorów i spiętrzeń wód na rzekach, takich jak Motława, Bielawa, Kłodawa oraz na kanale Śledziowym. Wskazują również na zaniechania w usuwaniu uszkodzeń wałów spowodowanych przez bobry.
Taka sytuacja w powiecie elbląskim. Spadło 129 litrów wody. Pszenica pozalewana, a to dlatego, że woda wylała nam się z głównych kanałów, które powinny odprowadzać tą wodę, a tą wodę nam wylały w nasze pola. Tutaj mam 35 hektarów pszenicy. Wszystko tak pływa. Zobaczcie, jak to w ogóle wykosić, co z tym zrobić. Zobaczcie. Gumaków nie widać. Pozalewane naprawdę. I to w wielu miejscowościach w powiecie elbląskim ta sytuacja tak wygląda. Zobaczcie. O.
Rolnicy podkreślają, że pogorszenie sytuacji na polach uprawnych wynika także z niewłaściwego zarządzania kanałami pompowymi. Według nich, znając prognozy pogody, kanały te można było wcześniej opróżnić, co pozwoliłoby przyjąć więcej wody w czasie ulewnych deszczy. Punktem kulminacyjnym, który wywołał szczególne oburzenie, była decyzja o wstrzymaniu pracy pomp w kluczowym momencie walki o uratowanie plonów.
Jako dowód rolnicy pokazują wiadomość od przedstawiciela Wód Polskich o treści. W związku z otrzymaną informacją z zarządzania kryzysowego mamy na wszystkich pompach Pruszcz Gdański zaprzestać pompowania do odwołania. Proszę o potwierdzenie otrzymania wiadomości. Liczyła się każda sekunda. Mówi Janusz Sampolski, sołtys Przejazdowa. Taka sytuacja miała miejsce w Mokrym Dworze i Krępcu. To był szok. Rolnicy na własną rękę organizowali pompy, żeby przepompowywać wodę do Motławy. Coś absolutnie niezrozumiałego, dodaje. Na Żuławach mamy 119 pompowni i wszystkie są w pracy, odpowiada Andrzej Ryński, dyrektor Regionalnego Zarządu Gospodarki Wodnej w Gdańsku. Rzeczywiście zdarza się, że w niektórych lokalizacjach jedna z trzech pomp nie funkcjonuje, ale ogólnie rzecz biorąc system działa. Ani ja, ani mój zastępca do spraw powodzi nie podejmowaliśmy decyzji o wstrzymaniu pompowania. Otrzymam raport z pracy pompowni i sprawdzę, czy mogło dojść do indywidualnych decyzji ze strony operatora lub osoby odpowiedzialnej, zapowiedział. Dyrektor odniósł się również do stanu wałów przeciwpowodziowych, tłumacząc, że wiele z nich jest silnie nasiąkniętych wodą, co powoduje utratę ich pełnej stateczności. W takich przypadkach nie można dopuścić do dalszego nasączania wałów, bo grozi to ich przerwaniem. Wyjaśnił Ryński, podkreślając, że wszystkie sytuacje będą analizowane, by ocenić, czy doszło do nieprawidłowości lub samowolnych działań. Tymczasem w Świętym Gaju w powiecie elbląskim trwa akcja ratunkowa po kolejnym przerwaniu wału na rzece Dzierzgoń, do którego doszło w piątek. Minister rolnictwa Stefan Krajewski podczas wizyty w Świętym Gaju na Żuławach Elbląskich, gdzie doszło do przerwania wału powodziowego na rzece Dzierzgoń, zapowiedział konkretne działania pomocowe dla rolników dotkniętych skutkami anomalii pogodowych. Zaznaczył, że Polska wystąpiła do Komisji Europejskiej z wnioskiem o przyznanie wsparcia nadzwyczajnego. Jednocześnie zapewnił, że w Krajowej Rezerwie Budżetowej zabezpieczone są środki na pomoc dla poszkodowanych gospodarstw. Minister podkreślił znaczenie szybkiego i dokładnego oszacowania strat. W działania te zaangażowane są Agencja Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa, ośrodki doradztwa rolniczego oraz lokalne samorządy. Krajewski zwrócił również uwagę na potrzebę pilnej modernizacji infrastruktury przeciwpowodziowej, szczególnie konserwacji wałów oraz systemów melioracyjnych. Wskazał na konieczność wzmocnienia roli regionalnych zarządów Wód Polskich, które jego zdaniem powinny mieć możliwość szybszego reagowania bez konieczności czekania na decyzje z centrali. Na zakończenie zapowiedział zmiany w systemie ubezpieczeń rolniczych, tak aby rolnicy mogli liczyć na realne i terminowe odszkodowania, nawet w przypadku powtarzających się szkód. Hubert Ojdana skomentował najnowsze nagranie na temat tego, że jest chemicznym rolnikiem. Mazurska noc kabaretowa już się odbyła. Mariusz z Londynu zapomniał zgłosić swojego udziału. Mariusz będzie wiralem na długi czas. Śmieje się gospodarz w odpowiedzi na najnowsze nagranie pana Mariusza, który ostro skomentował jego poprzedni film.
Kochani, właśnie posłuchałem pewnego rolnika, chemika, który tutaj Nakręca makaron na uszy ludziom, że jak chemii nie dasz, to nie urośnie. Posłuchajcie go, ja zaraz mu odpowiem.
Tłumaczę i objaśniam. To są dwa różne kłosy. Kłos po lewej stronie ekologia, po prawej stronie uprawa konwencjonalna, czyli wykonane trzy zabiegi ochrony roślin. Po lewej stronie oprysk nie doleciał na polu i tak wygląda pszenica, która nie jest chroniona. I teraz pytanie się rodzi do wszystkich ludzi antyopryskowych, którzy mówią, że rolnicy trują, pryskają i inne bzdury. Który chleb wolelibyście zjeść? Z pszenicy z prawej strony, czy ten zagrzybiały z lewej strony?
A więc rozumiem, że odziedziczyłeś gospodarstwo po rodzicach, a twoi rodzice wcześniej po dziadkach. Tak w większości u rolników jest. No chyba, że po prostu jakiś jesteś biznesmenem i pracujesz dla jakiegoś holdingu i pieprzysz takie bzdury, no bo się nie znasz, bo skąd, jak żeś dawniej na gospodarce nie był. Ja gospodarzem nie jestem, może takim małym, kury mam, ale na zbożu trochę się znam. A szczególnie na gospodarce z opowiadań takich ludzi jak pan Krzysztof Tołwiński, serdecznie pozdrawiam. Powiem ci, jak wyglądało dawniej, jak wyglądały żniwa u moich dziadków. Oni przeważnie sadzili, siali pszenicę. Jak już kombajn zmucił tą pszenicę, została zwieziona na dół, no i później w worki, to panie rolniku, 2-3 worki zawsze były odłożone na przyszły rok tego samego gatunku pszenicy. Na przyszły rok. A resztę dawało się kurkom, jakąś tam śrutę dla świń. Na przyszły rok tą samą pszenicę się siało. Siało się poplon, który się później orało. Dawało się nawóz naturalny, po świnkach, po krówkach. Wiesz, takie tak zwane gówno. Jak ktoś tam jeszcze mógł, no to dawał nawóz, ale mineralny. Nie żadna chemia, mineralny. Nie pamiętam, jak to się nazywało, siarczan, coś tam. Miesza z tym. Ale przede wszystkim było główienko. Najważniejsze, człowieku, było oranie. Co roku było oranie pola. Był poplon i było zaoranie. Założę się, że pług sprzedałeś chyba. No chyba, że masz jeszcze gdzieś tam stoi jako muzeum. Bo tych rolników, co ja znam, to już pługi posprzedawali. No bo po co? Jak można popryskać jakimś tam Roundupem czy czymś i zginie wszystko. A później tylko kultywator i sianie. Także twoje zboże nie urosło, które nie zostało psiknięte. Ale czy nie przypadkiem na ten siew musiałeś kupić nowe zboże? Nową pszeniczkę? To już, kochanie, nie jest ta pszeniczka Co była dawniej. To już jest pszeniczka zmodyfikowana, która bez oprysku nie urośnie. Takie geny ma. Na przykład w Ameryce Południowej jest taka roślina jak soja. Soja jest tak zmieniona GMO, jestem u kury, coś mnie, kurzu jest pełno. Jest tak zmieniona GMO, że jak tam psikają Roundupem po tej soi, to wszystko umiera, a soja się odżywia jeszcze tym Roundupem, bo tak jest zmieniona GMO. Tak samo i ta twoja pszenica, gościu, to nie jest ta pszenica, która była powojenna w Polsce. Ja wiem, jak Krzysiek Tołwiński ma zboże, gdzie mąkę kupuje. Wyleciało mi to słowo teraz z głowy, ale to jeszcze, no że to było przedwojenne jeszcze zboże. I te zboże nie potrzebowało tyle chemii, tyle nawozów. Także skoro ty kupujesz nową odmianę, to ta odmiana potrzebuje wszystkiej chemii, jaka tylko jest. Bo jeżeli tego nie polejesz, to ci nie urośnie. I nie pieprz tu mi, czy ja wolę z tego zboża mąkę, czy z tego. Ani z tego, ani z tego. Jesteś chemikiem, a nie rolnikiem. I nie pieprz, nie nawijaj tu, chyba że tym warszawiakom, co Dina nie chcą. Tam możesz im gadać. Ale nie normalnym ludziom, człowieku, bo teraz żeś na pośmiewisko się posiał. Co, a ja tu sobie siedzę, o, dziewczynki. Chodźcie tutaj, macie tutaj jedzonko. Tu, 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 tu. Nie bójcie się. Nie. Ostatnio mnie jedna zdenerwowała i musiała do Hiszpanii wyjechać na wakacje. No dobra, tam sobie siedzą. No, już się przyzwyczaiły. No. Także przeproś jeszcze raz na tym samym filmie, że chciałeś nas zrobić w konia, chciałeś powiedzieć, że chemia jest dobra. Nie, chemia jest zła. Ty, chemiku, rolniku, jesteś główną przyczyną, jedną z głównych przyczyn, dlaczego dzieci chorują. To nie, jak to jest w zbożu, wolne od czego? Co tam jest w chlebie? Glutenu? <laughs> To nie gluten nam przeszkadza. To nie gluten nam szkodzi. To twój Roundup, który psikasz, żeby twoje zboże szybciej doschło. Kumasz? Także pozdrawiam.
W Ukrainie trwa poważna inwazja szarańczy, która niszczy uprawy na dużą skalę. Straty w niektórych regionach sięgają nawet 1/3 plonów słonecznika. Według agencji Unian tylko w rejonie zaporoskim ogniska inwazji objęły ponad 21 tysięcy hektarów. Zaniepokojenie sytuacją wyraził minister rolnictwa Stefan Krajewski, który zapowiedział podjęcie działań zapobiegawczych, by ochronić polskie uprawy.
Tak jak w przypadku pryszczycy musimy być gotowi, zaznaczył w rozmowie z RMF FM. Minister zapowiedział konsultacje z odpowiednimi departamentami resortu, by przygotować niezbędne środki i procedury. Jednym z rozważanych rozwiązań mają być opryski przy użyciu dronów. Na razie nie jest to prawnie uregulowane, ale musimy to dopracować, podkreślił Krajewski. Polskie służby monitorują sytuację na wschodzie i przygotowują scenariusze działań, które mają na celu szybkie wykrywanie i neutralizację potencjalnych ognisk szarańczy, zanim dotrą do granic naszego kraju. Wadym Czajkowski, główny inspektor fitosanitarny Ukrainy, wskazuje na kilka kluczowych przyczyn gwałtownej ekspansji szarańczy. Wśród nich wymienia utrzymujące się wysokie temperatury, porzucone w wyniku wojny pola oraz rosyjską agresję, która uniemożliwia skuteczną ochronę upraw. Jak podkreśla, brak dostępu do samolotów do oprysków oraz naturalnych wrogów szarańczy znacznie utrudnia walkę ze szkodnikami. Denys Marczuk z Ukraińskiej Rady Rolników zwraca uwagę na konsekwencje zniszczenia zapory w Kachowce. Powstałe w wyniku katastrofy rozległe tereny podmokłe stały się idealnym środowiskiem do rozmnażania owadów, co tylko pogłębia problem. Według agencji Reuters szarańcza, która dotąd unikała wielkoobszarowych upraw, staje się obecnie realnym zagrożeniem dla zbóż, warzyw i roślin oleistych. Jednocześnie w niektórych rejonach przyroda zaczyna reagować. Pojawiają się liczne żaby, które żywią się szkodnikami i mogą częściowo ograniczyć ich liczebność. Szymon Kluka, rolnik z okolic Łodzi, został ukarany grzywną w wysokości 120 tysięcy złotych, ponieważ nowym sąsiadom przeszkadzał zapach jego chlewni. Dziś minister rolnictwa zapowiedział, że Polskie Stronnictwo Ludowe zwróci rolnikowi tę kwotę, a do Sejmu trafi projekt ustawy mającej chronić wieś przed podobnymi orzeczeniami w przyszłości.
Szymona Klukę, będąc tutaj na wspólnym spotkaniu, że udzielimy pomocy prawnej, jeśli taka będzie potrzebna, ale też już polityczne moje działanie, udzielimy pomocy finansowej jako Polskie Stronnictwo Ludowe. Mam taką zgodę władz naczelnych, by tą kwotę, którą musi pan Szymon Kluka zapłacić, zwrócić, by miał realną pomoc, a nie tylko obiecywaną przez różne siły i różne organizacje.
Janusz Terka wypowiedział się na temat podjętych przez ministra kroków.
Sprawę rolnika ze Rzgowa, Szymona Kluki, który no niestety przegrał kolejną batalię w sądzie i niestety musi zapłacić, to znaczy się on już zapłacił tą karę za to, że produkuje te zwierzęta, że prowadzi to gospodarstwo. Dyskusja rozgorzała na nowo. Włączył się to obecny minister rolnictwa, który zapowiedział też pomoc finansową dla rolnika i że sprawą się zajmie Rzecznik Praw Obywatelskich, bo tylko instytucja Rzecznika Praw Obywatelskich lub ewentualnie prokurator generalny mogą tutaj wystąpić o kasację tego wyroku czy skargę nadzwyczajną. Także pozytywnie tutaj odbieramy to, że minister rolnictwa się angażuje w tą sprawę, ale pamiętamy też, że poprzedni minister rolnictwa też się angażował w tą sprawę i nic z tego nie wyszło, bo rok czasu i efektów pana Siekierskiego, jeżeli chodzi o sprawę Szymona Kluki, efektów żadnych nie ma. I teraz tak, są dwa aspekty tego, o czym mówi obecny minister rolnictwa, pan Stefan Krajewski, że jego partia zapłaci częściowo karę rolnika. To, że w ogóle któraś z partii politycznych podchodzi do tego tak naprawdę na poważnie, to jest pozytywne, tylko że samo zapłacenie tej kary niewiele wnosi, prócz tego, że to jest naprawdę bardzo duża pomoc dla tego rolnika. Ja tylko przypomnę, że rolnicy w ubiegłym roku zrobili zrzutkę. Damian Murawiec z OPR-u zorganizował zrzutkę i udało się zebrać przeszło 80 tysięcy, żeby pomóc temu rolnikowi. No niestety nie udało się całej sumy i teraz minister Krajewski zadeklarował, że PSL zapłaci resztę. No, tak jak powiedziałem, to jest pozytywne, ale tej sprawy nie załatwia. A sprawa nie dotyczy tylko pana Szymona Kluki, ale dotyczy też wszystkich rolników w Polsce. To już przestało być lokalne, to już ma charakter ogólnopolski. I teraz co powinno się zadziać? No przede wszystkim te dwie instytucje, czyli Rzecznik Praw Obywatelskich albo Prokurator Generalny powinni tutaj zadziałać. A można powiedzieć, że według tego, co można wyczytać w mediach, no to Rzecznik Praw Obywatelskich tą sprawą się już zajmuje. Tylko on się zajmuje już dosyć długo i na ten temat jeszcze się nie wypowiedział, nawet się nie spotkał z tym rolnikiem, a prokurator generalny w ogóle się w tej sprawie nie wypowiada. I czemu się tak dzieje? No, to jest prosta sprawa, przynajmniej dla mnie. Nie ma woli politycznej, żeby tą sprawę popchnąć do przodu.
Osoby, które się interesują tą sprawą, to wiedzą, że rolnik prowadzi to gospodarstwo zgodnie z przepisami, nie można mu nic zarzucić, ale jednak przegrał sprawę w sądzie, we wszystkich sądach, we wszystkich instancjach. No niestety tak prawo działa w Polsce. <clears throat> Nie, ten rolnik nie dostał też pomocy, którą deklarowały różne osoby z życia publicznego, politycznego. Nie dostał żadnej pomocy prawnej, a tu chodziło nam głównie o to, ażeby tutaj prawnicy się tą sprawą zajęli. Ja liczę na to, że prócz tego, że obecny minister rolnictwa zadeklarował pomoc finansową dla rolnika, to przede wszystkim dołoży tutaj starań, żeby rolnik dostał opiekę prawną. Tak jak powiedziałem, on w Polsce już niewiele może zrobić, bo już wszystkie instancje w sądzie w tej sprawie się wypowiedziały, ale tak jak powiedziałem, Rzecznik Praw Obywatelskich lub prokurator generalny mogą tutaj interweniować i ten wyrok uchylić, tylko muszą chcieć. Bo tak jak powiedziałem, Rzecznik Praw Obywatelskich sprawą się zapoznaje, akta sprawy są już dawno u niego, do tej pory się nie wypowiedział, a prokurator generalny to sądzę, że dla niego to jest zbyt błaha sprawa, żeby się tutaj chciał tym zająć. Aczkolwiek bardzo ważną rolę jest to, żeby w tych staraniach prócz Ministerstwa Rolnictwa, prócz obecnego ministra rolnictwa Stefana Krajewskiego wypowiedzieli się też inni koalicjanci z obecnej ekipy rządzącej. No przecież w Ministerstwie Rolnictwa mamy też przedstawiciela Lewicy, niech on też tutaj zacznie działać i wśród swoich posłów też rozpocznie kampanię po to, ażeby temu rolnikowi pomóc. Poza tym no, mamy też byłego wiceministra rolnictwa, który w tej chwili nie pracuje już w resorcie, ale jest parlamentarzystą, występuje tutaj z ramienia Platformy Obywatelskiej, mówię tutaj o byłym wiceministrze Michale Kołodziejczaku, który też powinien tą sprawą się zająć na poważnie i uruchomić tutaj swoją partię po to, ażeby ta sprawa poszła do przodu. Jak do tej pory my, rolnicy, nie czujemy, żeby elity polityczne, które obecnie rządzą, ale i też poprzednicy, żeby na poważnie tą sprawą się chcieli zająć, bo dużo się mówi, a mało się w tej sprawie dzieje. I to jest naprawdę ważna sprawa.
Żeby rolnicy mogli czuć się bezpiecznie na swoich gospodarstwach, to politycy muszą zmienić przepisy, żebyśmy mogli spokojnie produkować. Dziękuję Państwu.
Daj znać w komentarzu, co ty uważasz na temat działań ministra Stefana Krajewskiego. Czy ktoś w końcu na poważnie wziął się za załatwienie spraw, które pozostawały nierozwiązane przez wiele miesięcy? Trzymamy kciuki, oby tak dalej, panie ministrze.